Zwiedziłyśmy chyba 10 sklepów tylko po to, żeby kupić rzeczy do szkoły. Co oznacza, moi mili, że oglądacie Back to School. Jak widać na załączonym obrazku, dzieje się tutaj dosyć wiele. A i tak to jest minimalna część tego, co się dzieje w tym odcinku. Więc zapraszam Was do oglądania odcinka. Oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Koniecznie z dzwoneczkiem, żeby mieć powiadomienie o wszystkich moich filmach. A ja Was zapraszam do oglądania tego odcinka. Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym filmiku, uwaga, Back to School 2025, także zapraszam.
To moje ukochane.
Olga, kup se.
Dycha. Wow, ale mora.
10 zł.
Oliwka, daj mi tą mokrą chustkę.
Ja ci zaraz dam.
Bo ja chyba już Oliwkę nie będę nagrywać.
Nie.
To sobie kupię idealny piórnik.
No, tylko one mogą przerywać. Ja jestem za tym, żeby znowu sobie kupić takie długopisy, bo one były fajne.
O! Nie, bo nie mogę. Dobrze, Iga, możesz, nie obrażaj już.
Ale... Czekaj.
Ej, Iga, kup sobie.
Jakie to fajne.
Ile one kosztują?
Nie, ja bym sobie tego kwiatka kupiła, ładny jest.
Pokémon gumki.
4 złote.
No. A może?
Ale ja w sumie mam dużo długopisów, a to...
Ej, ołówki tu są, Jula.
W sumie słodkie są.
Dobrze. 4. A jednak 16 sztuk masz za 3 złote.
Ja chcę z takim kwiatkiem, bo jest ładne.
Ja też biorę kwiatka. Będzie miało matching.
Dobra. Ej, to weźmy wszystkie kwiatki.
Bierz te kwiatki.
Albo jeszcze, albo nie, ja chcę motylka, bo
Motylek jest.
Ja tego nie biorę.
wygląda jak Fluttershy.
No właśnie.
Bo ja nie zużyłam tamtego mojego koali nawet.
Ja mam, jak się nazywa?
<laughs> Ja słyszałam koalę. I w ogóle już nawet ci to nie piszę. Jednorożec.
Ja mam, no właśnie, mam długopisy się narośla, nawet wezmę jednorożca.
Dobra.
Torf.
Ja wam to pokazywałam ostatnio.
Ja wezmę te, bo one były...
Jezus, 3 złote. Ale one super były, no.
To 6 zł. Ja nie biorę jakichś takich.
Ale miałam te i jeszcze jakiś inny wzorek miałam.
Ej, dobra, biorę te. A ja nie lubię pisać czarnymi na przykład.
No, one są fajne.
Ja lubię. Ja teraz na przykład mam czarne.
Ej, tu, ej, patrzcie, zakupy.
Też się opłaca.
Tylko nie mam tyle.
O, to... Ej, dobra, to ja to biorę chyba.
Za 3 zł masz 16.
Ej, nawet się bardziej opłaca niż 4 gumki za 4
O! No.
No bo tu masz...
zł, a tu masz 3 gumki i tą.
A co to jest? Ej, myślisz, że będzie okej, czy za mało?
A co to jest?
Ej, właśnie, korektor by się też przydał.
Właśnie, korektor.
No korektor by ci się przydał.
Korektor.
Znowu będę podbierać innym.
Koleżanko. Mam na twarzy.
Dobra, to bierzemy jeszcze takie, o.
Dobra.
Ej, wyjdzie za to milion, super, dobra.
Dobra. Ja muszę przemyśleć.
Właśnie, ja chciałam piórnik, ale tam dalej.
Do mojego wsadzacie. No bo...
Co, my do jednego.
A to nie mamy wspólnego
No
Bo za wszystko
koszyka?
dobra.
płacisz, to też tutaj wsadzę.
Nie, myślałam, że mamy wspólny koszyk.
Ej, nawet muszę sobie... Ej, a wiecie, a w Tedim?
Tu masz klej. Ale to za 8 zł, to nie.
Ale ja mam te.
Ej, w Tedim są wielopaki? Nie tak.
Dziewczyny, ten klej, co ja mam, ten fioletowy, on jest w QQ za 4 zł, więc tam możemy pójść po klej.
A wiesz, czy w Tedim są wielopaki długopisów czarnych?
Czy ja mam nadać jakieś?
Nie wiem.
Nie.
Będzie...
Love Potion.
Zobaczymy.
Fajne.
Co tu jest? A to są gumki. Wiem.
Ja biorę kredki jakieś.
Ja tam preferuję trochę inne gumki, którymi nie mam pojęcia do tego, gdzie są.
Ja mam taki klej.
Ja zmazywałam z nimi raz, one źle zmazują, ale jako ozdoba to są fajne. Ej, bo nie ma już moich zwierzątek nigdzie. O te zwierzątka mi chodziło.
No, wykupili ci.
O no, albo to ja wszystkie wykupiłam. Nie no, ale ostatnio jeszcze były jakieś.
Tak.
Lista zakupów.
Zeszyty to już pójdziemy i do Carrefoura kupimy, bo tu trochę są takie
A ja biorę random rzeczy. Ej, nie będą dobre kredki, może w Pepco będą dobre kredki.
Pepco, no może?
Wątpię.
Nie wiem.
Ja bym poszła do Kika.
Ja też w Kiku kupiłam kredki.
A to jest kit?
No tak, tam.
A no okej. O, to moje.
Wow, back to school.
Back to school. Bardzo chciałabym z tego zrobić tą grę planszową.
My nawet plasztyki nie mamy. Okej.
Gry planszowe?
Dobra. Ołówki mam.
Bo tu są piórniki jakieś, ale one są dla takich dzieciaczków trochę, one są duże. Ej, ten jest fajny, ale mało trochę.
Ej, i jak tamten będzie w drogi? Nie no, patrz.
Tam są jeszcze. Są.
Oliwka.
Nie wiem, jak na moje rzeczy do szkoły to ten jest fajny, taki ręcznikowy i nie wiem.
Ale po co mi piórnik, jak ja już mam? Dla mnie to bardziej jak kosmetyczka.
No, w sumie racja, to jest jakieś takie... Ten jest, ale małe. To już bardziej do liceum. Takie mniejsze chyba. Nie wiem, ale wiesz, gdzie jeszcze są? Jak masz... Tam, przy kasach bardziej masz piórniki jeszcze. I fajne to jest.
Ej, ale to jest fajne, ja to chcę.
No, ale...
Ej, ej. To są te.
Przeraża mnie ilość... Fajne są, no. Czyli przeraża mnie ilość ludzi w tym sklepie, naprawdę. Wow. Dziewczyna się gdzieś zgubiła.
No, to dobrze.
Nie wiem. <laughs> Halo. Wiem, widziałyśmy właśnie. On nie był tutaj. Odłóż to na miejsce, dzieciaku. On gdzieś tu był. A masz nawet koci domek Gabi.
Ale to
Iga.
Stój.
Iga. Iga.
Co?
To dla ciebie jest.
Ok, wiem.
No ale to jest koci domek Gabi, ty go nie widziałaś.
Ok, wiem, nie kto pytał w ogóle.
Jezu. Ale fajne.
Nie, nie fajne.
No takie. Ej, ale super to jest.
No fajne, jednak.
<laughs> Jezu, jaka dwubiegunówka, nie no.
Wzięłam.
Ej, ten jest ładny. W sensie to nie jest zeszyt, ale...
Ale ej, chcę pokazać, co kupiłam. Na zakupie.
Nie kupiłaś tego jeszcze.
Dobra, kto pytał.
I co? O!
Ulala, mam takie coś samego w domu, ale kto pytał?
Co?
Dobra, idziemy na piórniki, bo ja muszę...
Mam takie coś.
No, pokazałam przecież.
Ej, dobra.
I to
Ale
Wow.
kosztuje.
ja chcę różowy.
Tylko, że to jest...
Też różowy. Tylko to jest jakby dziennik.
A to nie.
Tylko ma po prostu ładne opakowanie.
Ale... Ja...
O!
O, tu jest różowy piórnik jakiś.
Ja chcę ten, bo on jest ładny. Ale ja już mam piórnik.
A ja nie mam piórnika.
Ej, ja nie zmieniłam piórnika od jakichś 4 lat.
O, Olga, tu jest taniej!
Ej, dobra, to chyba wezmę ten. Ale tam mam różne te
Nie wiem.
A.
miękkości. Biorę go jednak.
On dla mnie jest taki dziwny w jakości.
Iga, przestań!
Nie wiem. Zobaczę, jak nie będzie żadnego lepszego, to po prostu... Wezmę tamten. Wow. Back to school. Niezłe.
Lubię jeździć wózkiem.
To się przyda do szkoły, bo...
No.
A nie, to chyba nie jest na ból brzucha, to jest chyba na okres, nie wiem.
Nie, nieważne.
No. <laughs>
Wygrywam to. Ale wezmę taki handel, bo jestem...
O!
To właśnie ile on waży? Pokaż. Pokaż. 5 kilo. Tak, pokaż.
Boże, to tyle, co mój pies.
Ej, to Alicja jest lepsza i ja ją podniosę, a tego nie. No. Nie mogę upuścić. Tak? Garba.
Ej, ja bym sobie do szkoły kupiła takie klepeczki.
Umbro?
Nie.
O Jezu.
Markowicz miał takie gaci Umbro. W ogóle my to
<laughs> Jest. A skąd wiesz? Co?
Bo nie pomagaj.
Jesteś niezależną kobietą i poradzisz sobie sama. Dokładnie.
O, ej, plec mi boli.
No, mnie tutaj boli strasznie. Że już nie, ale bolało. Spadło ci, kurde.
Tak, Julko. Patrzcie. O, to ja.
Julka!
Z której strony?
Chorzy.
Patrzcie, to ja.
No może troszkę.
To ty? Ja chcę to.
To Olga.
Ja bym chciała jakiegoś różowego.
A to Oliwka.
O,
A to Iga.
Ej, czekaj, nie, ten jest
wróżkicie!
A to ja.
super.
A tam jestem ja. Wróżkicia.
Nie.
Stanley sobie kup do szkoły. Ale koń fajny, dobra.
Komu tam?
Idziemy na mój ulubiony dział, moi drodzy. Idziemy na... Czekaj. Weź potrzymaj. Ej, to jest lepsze niż to, co widzę kupię. Piękne, fajne. Bardzo fajne to jest, czekaj. Ale my patrzymy teraz na kartki. To nie gra. Więc ta gra to jest fajna.
Czuję się, jakbym była z powrotem w mojej roli, nie?
Nie, to jest dziwne. Jezu. Ta jest jak na razie najlepsza, ale była jeszcze taka fajna granatowa. Ja ją zakupiłam.
Hip, hip, huraj!
I czekaj.
Ty ją końcową i dodajesz?
No tak.
A.
Czekaj, to nie jest stare, to jest jakaś...
Nie, to będzie puste.
Może. Jestem za tym, żebym... O, to jest ta, to jest ta, to jest ta, to jest ta. No fajna, dobra. Gdzie one są? To była, a ja nie wiem, gdzie one są. Gdzie wy jest? A tu są! Co? Czy znalazłyście coś z roszpunką? Albo nie wiem, coś fajniejszego?
Hello Kitty!
O.
Kolorowanki! Patrz, takie mini naklejki! A to ja widziałam na tym, na TikToku.
Ale to w Dilzie jest. To w Dilzie. Dobra, chodź ktoś ze mną, bo ja sobie muszę piórnik wziąć.
Już idę z tobą, tylko też trochę jakieś naklejki.
To
Weź Oliwka sobie ten, ale różowy. Bo zobacz, on nie jest mały.
ja wzięłam sobie ze Stitchem.
Ta, ale on tak jakościowo trochę, nie wiem, dla mnie dziwny jest.
Przecież fajny jest.
W sensie fajny taki mech-mech jest, dobra.
Patrz. Wymiętolony.
To chodź, idziesz ze mną na piórnik, musimy sobie jakiś piórnik kupić. Boże. To są ołówki?
No piszę. Ołówki chyby z gumką i długopisy.
A to są chyba, wiesz, takie...
Są długopisy i ołówki.
Nie są długopisy są, a nie ołówki też.
Nie, ołówki też, ja to biorę.
O kurde. Ale one są cienkie i to mi się nie będzie wyglądać z nich pisać.
Okej. Są zakreślacze, elo.
Siemka. Są ołówki długopisowe jeden.
Takie jednak biorę. I zakreślacze takie.
Ej, Iga, weź mi to. No właśnie to wziąłem.
Ale dla mnie.
A, to serio.
<laughs> Dobra. Zakreślacze to pomyślimy w innym sklepie. Jezu, ale w ogóle jest straszna kolejka.
No.
To jest jakaś masakra. Jaki długopis? Nie wiem, z 5 zł, 4.
No to 15 już, o, tylko.
Dobra.
A mam jeszcze 200 zł?
Ja wydam 8 zł na chipsy, cicho bądź. Idziemy, moi drodzy, po bryloczki chyba. Albo nie po bryloczki, tylko mówię, że coś z Pusheenem jest, dlatego idziemy takie rzeczy z Pusheenem. Sorry, z Squishmallow. Dobra, ja nie ogarniam.
Żyłka mi pękła, polowałam takie gówno.
Dobra, gdzie masz?
Igo.
Pokaż. Tu są.
Jula.
A,
O, tutaj górze są.
Olga. Tylko że to nie jest banan.
O.
Pokaż.
Mamy takie. Wcześniej miałam.
Za ile one są?
Oliwka. Fajne.
Ej, a jest tu jakiś różowy, czekaj.
Nie wiem.
Biorę ewentualnie tak.
O Jezu, jaki
6,59.
6,59.
fajny. Czarny. Chcę go!
Jakie fajne i dobre.
A ile kosztują?
A ja chcę chyba jeszcze jeden.
Nie No kulka cukrowa, na pewno to to.
Ej, one są super. Taki kotek. Czekaj.
Kula cukrowa?
Ale Ej, bo to jest jakieś stare.
Stópka jakaś. Jezu, nie rozwalajcie sklepu, dziewczyny.
Dla kocie.
Ej, to ja chyba tego fioletowego biorę.
O, mama mi tego zabrała.
Dobra.
O, mama mi tego zabrała. Bo miałam.
Ej, ale super.
Put your hands.
Mega.
Okej,
No, bo tego widziałam właśnie.
ja biorę tego. Będzie pasował.
Ale w ogóle muszę sobie kupić inny plecak.
Bo ja mam w ogóle powieszoną przy plecaku tą Tosię. Tą truskawę. Będzie mi pasować do Tosi?
Tak, będzie fajnie sobie maczowała. Ja mam ten plecak z Pumy.
A ja miała tego.
Ej, będzie git wyglądało?
No to jak Julka.
Będzie git wyglądało.
<laughs>
Najsik.
Ja to.
Jaki super.
Ja już takie mam.
Czekaj, pokaż tego szarka.
Jakie te? No. Weź sobie tego sobie.
Mi się ten szarek podoba.
Ale ja nie mam,
No, szarkarek.
Szarek Arek, a ja mam ketchup.
Boże.
Ej, nie.
No weź sobie babeczkę.
Ej, kurde, brać tego czy szarka Arka?
Świąteczna babeczka. Szarek Arek jest Julka.
To weź czerwonego. Bliska. Okej. Ładniejszy.
Dobra.
Albo nie, ten jest słodki.
No, dobra.
Śluz?
Przyłóż swojego. Jak nazywacie swoje dzieci?
Obli, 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 obli.
Bo ja go chyba Borys nazwę.
A ja nazwę Ja go nazywam Klops.
Iga, odwróć to. Pieprzyk.
A ja pieprzyk.
Pieprz. A ja Borys, dobra. Babosz, babosz.
O, Fryderyk Chopin to będzie. Nie zabijamy swojego pająka.
Jezu, pająk. Czekaj.
Ej, bingo!
Masz. Czekaj.
Ale to nie rozwalaj sklepu.
Gdzie jest ten pająk?
Bliskie.
Wow. Dobra, nie. Idź tu.
Jak ty to?
Ej, kupcie mi, to mój nowy...
Ja lubię takie, ja mam takiego...
Ej, kup mi to!
Co to jest?
Ja sobie kiedyś kupiłam takiego króliczka, ale
To będzie mój pluszak!
O.
brzydkie. Ej, co to jest za jakieś dźwięki upośledzone?
Mogę to się spisem kupić.
Nie mogę.
Nice. Nie mam ochoty jeść kredy, ale ja mam ochotę ją kupić, włożyć ją do wody, do jakiejś dużej miski z wodą i tak kolorować, żeby to już nie było takie kredowe.
Ja mam ochotę. A ja bym wzięła to, włożyła do miski z wodą, wyjęła to z miski z wodą, taką, wziąć tam, wiesz, taką. I tak.
No. Wow, co to jest?
Ej, ej, jakie fajne!
Co to za shit?
Mi się moje ostatnio zepsuło.
Bańki fajne. O, mam to frisbee. Ono jest super. Nie psuje się.
Ty
Jak...
Będziemy nią grać jak chłopaki na.
<laughs> Wręcz, no, czekaj.
Ręczna.
<laughs> Jaki śmiech. Ej, gdzieś... Boże, ludzie już chyba wszystkie piłki do Bob Bob wykupili.
Ej, chłopakom taką jako holo.
Dobra. Jezu.
Wow, Iga, to Ej, ja mam taką.
<laughs> Ale LeBron James. Nie.
Ej, ile kosztuje ten keychain?
To jest Czaro Czaro NBA jeszcze raz.
A keychain?
Ej, ja mam to.
Iga.
Ile to kosztuje?
Jezu.
Iga.
Nie rozwalaj tego.
Ej, ja mam to kosztuje. 6,50.
Dawaj, rób czaro, czaro, czaro NBA. Tak.
I'm the owner one and only 24 karat gold Labubu.
Dobra, dawaj, dawaj. Jezus Maria, zesram się zaraz.
Olga. Takie dziwne.
Dobra, co to jest? Ej, my ogólnie tylko czekamy, aż ta kolejka się zmniejszy, bo ja nie będę stała w takiej dużej kolejce do kupienia rzeczy do szkoły.
Czemu mówię fuck you?
Mnie aż jeszcze tak za przeproszeniem nie posrało.
Ja nie jestem shit, ja jestem Iga.
Minga, no widać, że jesteś czarna. No patrz, patrz, jaka ona jest ciemna jaka ja, a ja jestem jeszcze opalona. Więc tak się prezentują moje rzeczy.
Płacę ostatnio.
Tutaj Igi, tutaj Olgi.
Dobra.
Ale to nie, tu mam bardziej.
Aha, tu Olgi.
3,69.
I tam są Julki. I teraz obliczamy cenę na podłodze, na środku.
No dalej.
To sprawdzasz?
<laughs> Jak wieśniaki dosłownie. Dobra. Chciałam kupić ołówki, ale to są jakieś jednorożce i za 5 zł i chodź, pokażę ci. A nie, to są te drogie.
Ale idę oddać Bob.
No to, no dobra. Okej. O, ej, to są jakieś tęczowe fajne. Ja ci zaraz pokażę coś, co chcę sobie... Jezus Maria, jakie słodkie.
Ej.
Co?
Ja to chcę.
To kup sobie.
Nie. Niech mi to Julka kupi.
Habosz?
Ej, pokażę.
Habosz?
Ej, tak to tu położymy, żeby wiedziała, że można to kupić.
<laughs> Z karteczką Jula, kup mnie. O, tu są te zeszyty, które ja chciałam, jakieś takie wielkie. O, pushing dla Julki. Czekaj, poczekaj.
Ja mam jeden duży.
Ja chciałam właśnie takie zeszyty, tylko one są, nie mają twardej okładki, one się mogą mi wymiętolić, więc słabo trochę.
Ej, z pandą se kup, Oliwka.
Ale one są w miękkiej okładce, ja potrzebuję
Ty chcesz taką twardą, twardą?
taką okładkę potrzebuję, co to jest?
Boże. Ej, bo Julka chyba się popłacze, jak to zobaczy.
No właśnie mówiłam. Mogę? Jezu, jaki ładny.
No ładny.
Tournoi.
I w linie. A nie możesz po prostu kupić małego?
Po co mi zeszyt w linie?
Na polski? Mały.
Ale ja nie umiem w linie pisać, dziewczyno. Ja od chyba czwartej klasy piszę w kratkę na polskim.
Ty w kratkę? Ej, a ten?
To?
No.
To jest chyba czysty. Nie, to w ogóle jakiś kalendarz chyba.
No to musisz spróbować jakiś taką normalną okładką. Ja mam normalną okładkę, daję radę.
Nie, o to też jest. Nie, to kalendarz, to nie. A to? To jest coś. Linia. Jezu, to tak ciężko zrobić zeszyt w twardej okładce.
A ten?
To...
<laughs> Tak. Ej, ale fajny był, tylko że w linie.
Jezus Maria, w linie. Ja nie umiem, w sensie ładnie to wygląda w linie, ale...
A to jest normalny.
17 zł, dobra. Idziemy stąd, idziemy stąd, idziemy tam, idziemy tam, to jest za drogo. Ale fajna tęcza.
Ale nie mówię tam do Julki, bo mam imprezę niedługo.
Ale tu idziemy. Bob?
Bo... Ej, tu są
Ale fajne to są te długopisy. O, tu są ołówki jakieś za 5 zł.
Ej, ten jeden wygląda jak Arizona.
I ten... Ja biorę chyba te...
Ten jak Arizona wygląda.
No.
Selek. Ej, tu są jakieś gumki?
Gumki dość... A ty nie wziąłeś tych gumek z Action?
Nie, bo ja jakiś podejrzany.
Ty co? Ej, kredki. To 42 zł, dobra, nie.
Tak? Ja nie biorę kredek, bo się nie opłaca, nie mam nawet plastyki.
W sumie racja, no.
O, to mogę sobie kupić.
A ile to kosztuje?
9,50.
No to jest za 5 zł, się bardziej opłaca. To są też takie fajne nakładki na długopisy, że jak nie masz gumki, to nakładasz i masz gumkę.
Ej, fajne.
Ja miałam zwierzątka chyba w tamtym roku. Ej, ja biorę za 2,50. Ej, dobra, ja to biorę. Ja to biorę, Boże.
Ale ja nie kupię żadnych gumki, to ściągnę, mam tam. O kurde. Ale pro.
<laughs> Dobra. Tu są za 5... O nie, te zakreślacze strasznie źle piszą. Tu są za 5 zł takie pastelkowe. To w sumie na te mogę się skusić. Gdzie ty jesteś? Potrzymasz mi? Dziękuję.
O, co ci takie gumki?
Nie wiem, takie zakreślacze chyba wezmę.
Dwa.
To są za 9,50 takie duże.
Może bez. Nikt cię
Kurde, to za 9,50 kuszą. Biorę to za 9,50. Nie po to mama mi przelała 200, żebym teraz kupowała tanie rzeczy.
Dwie stówy?
Mhm.
To nie
O, mam ten kalkulator. Dobra.
Ja nie wiem, gdzie mogę iść, tak by the way.
Ja nie mam koszyka, a mi jest niewygodnie to trzymać.
Mogę iść?
Taki duży miś fajny.
Ale to jesteś głupia.
Wiesz co? Ja nic nie zrobiłam.
Ale to chciałaś podkładkę. Nie to chciała?
O, ej, z limonkami.
Czy chciałaś podkładkę?
Fajne. Nie, nie pachnie to tu w ogóle nie pachnie, dobra.
Nie pachnie widzę.
O, tam są rzeczy za 5 zł.
Ale to patrz, każdy moment, w którym my mówimy.
O Jezu, ale to śmierdzi. Lusterko.
Ej, ktoś by mi to kupił za warunkiem, że śmierdzę.
Fajne. <laughs>
Ej, co myślisz, kto mi to kupił? Bo ja myślę, żeby Milka to kupiła.
Jurka. Albo ja.
Albo ty.
Ja.
Bo ja ci kupiłam kiedyś gąbkę. Z flamingiem.
Albo po co mi gąbkę?
Z flamingiem, a to nie jest gąbka.
Ja wiesz, że ja mam to teraz nad łóżkiem powieszone.
Wiem.
Dobra, ogólnie update sytuacji, jesteśmy w Kiku. I w połowie nagrywania, jak byliśmy w Teddy, to dostałam powiadomienie, że nie mam już miejsca w iPhone'ie i z Jurką musiałyśmy mi pamięć dokupić, ale już jest wszystko git.
To ja.
Kapibara! I właśnie jesteśmy sobie teraz w Kiku. I nie wiem, coś bym z Kika kupiła, ale co ja muszę?
To ja.
I no. Są kleje, ale nie wiem, czy one dobrze kleją. Będzie musiał iść do Kiku, bo tam jest klej, który bardzo lubię. Za 4 zł.
Dobrze, Oliwka.
Polecamy. Z Brawl Starsem. Chciałam ci to kupić.
Chciałaś mi, mogłaś mi to kupić, Oliwka.
Ale to jest drogie.
A.
No co? Labubu. Nice. Fajny back to school.
Ej, 9 zł!
Nie, właśnie mam takie płacze.
Ze Stitchem. 9 zł? A co to jest, Iga? Ej, to są karty z brainrotami.
Figurka, tak jak... A po co ci to?
I za 6 zł.
Bo będę miała nowy pokój i sobie będę normalnie go ozdabiać.
Wow. To mogę ci teraz na urodziny kupić to za 9 zł i że będzie taki wczesny prezent. Chcesz?
Nie, mi się mi kasy wydawała.
Mega. To jest super.
Od Bakugo?
Ale nie serio mogę ci kupić.
Bakugo? Na urodziny 20 kwietnia.
Wednesday, matko, Wednesday.
Żeby nie było, że to zamówiłem.
Teraz ty.
Nie.
Aha.
Ja nie pamiętam z tego.
Dobra, niech ci będzie, ty środo.
Tak. Ej!
Ej, spróbuj Deadpoola.
Dobra, co?
Ej!
Co?
Na ile lików mi to kupicie?
Nigdy.
100 tysięcy. Okej. La pu pu, la bu la pu, la pu pu, la bu bu, la bu la bu, la bu bu.
Pieniądze podrapać. Podrapanie. A ja mogę już iść za wami?
To jest labubu? Nie, to nie jest labubu. Ale fajne.
Tak! Ej, ładne! Ale jakiś criminal, criminal.
Wow. Ej, jest 0,5?
Ej, fajne to!
O, teraz się zrobiło. Ej, ja tego potrzebuję na działkę, bo ja muszę na dywanie robić stanie na rękach, żeby mnie nie bolało. Lubię tu patrzeć na zabawki, bo one są takie śmieszne, takie inne. Patrz, kapibara, ale nie wiem, co to jest. On jest kapibara. A ja to ostatnio bardzo pokazywałam.
To?
Ostatnio ci na święta klasowe kupiłam ci Melodii i zamiast 22 zł wydałam 10.
Nie, kupiłaś Hello Kitty.
Hello Kitty, nie Melodii? A, okej. Dobra, trudno, nie pamiętam. Co ty taka sama chodzisz, dzieciaku?
Jestem samotnikiem.
Au.
Tu masz taką laleczkę, już nie będziesz samotna.
Tu ci hula hop.
Myślę, że się oczy zamyka. Dobra.
Mało złote, a fajne. Proszę, dla ciebie.
Ej, dziękuję. Ej, mega się cieszę z tego.
Super jest ten back to school.
Ej, patrzcie, co Iza kupiłam. Robak biały
Wow.
Ty bez kitu, bo my to...
w zalewie.
Ej, chcecie coś fajnego? Ja mam tak coś fajnego. Chodźcie.
Ale bez kitu muszę
Chodźcie, familia. Chodźcie za mną. Ja coś takiego mam fajnego. O, zestaw doktora. Ale to coś super normalnie. Ale to z takim slime'em śmierci. O.
O nie, to to.
O nie. To nie to chciałam wam pokazać, ale to też jest super bardzo. Musimy iść na dział z kubkami. To są działy dla psów i ogólnie dla zwierząt. To nie, to chodźcie. To są kubki, ale to nie są te kubki, które chciałam. Chodź, Olga, samotniku, do nas.
Ej, ja nie znam, kto to jest.
Nie wiem, jakieś nyny. Okej. Ale nie.
Ej, to ja już ją znam.
Idziemy, idziemy. Przepraszam. Czy to jest tu? Dobra, mam klej, ale...
O, piórnik taki sobie kupię. Pa.
Dziewczyny!
Kupię sobie taki piórnik.
Pasuje mi do sukienki w sumie.
Gdzie one poszły? Jezus Maria, chciałam im taki fajny kubeczek pokazać, no co?
<laughs> Fajny jest.
Masakra. Ile on kosztuje?
Ale fajny ten piórnik.
Czekaj.
Boże.
On kosztuje 11,50.
A pewnie drogi jest.
Ej, fajny. Boże, myślałam, że już mi kubek spadł.
25 zł. Dają.
Ale jedzie! Wow. Wednesday, Wednesday, Wednesday. Wow. No, pokaż te swoje wszystkie płyty, które masz.
Mam taką w domu, mam jeszcze deluxe version. Tu mam deluxe i mam jeszcze takie trzy zwykłe.
Dobra, idę szukać sporo. To ja ci kupiłam?
No taką deluxe mi kupiłaś.
Czy? No.
Mam tą, ale z inną okładką.
Ej, a ja...
Mam tą. Mam tą.
Serio to masz?
No, mama mi kupiła w pierwszy dzień premiery, bo mi tak sama z siebie.
O kurde.
I mam jeszcze tą, mam takie dwie. I tutaj... O, Boots.
Oh yeah.
I nie ma tutaj Sweetener.
<laughs> 80 zł.
Sweetener też mam dwie i jeszcze Yours Truly. Ej, ci kupiłam za 30 tą Soul, bo kupiłam z Amazona.
No. Ja chyba ze strony ci kupiłam coś za 30.
Gdzie jest litera?
Ale tylko zazwyczaj nie jest po literkach.
Wiem, ale nie patrzę po literce, tylko po
Dobra, ja biorę po...
Super.
albumie.
Jakie ładne kartki urodzinowe. Życz, Jura, życzę ci przygody.
Lubiana, no. Ej, dostałam taką.
Ja by ci dwie jakieś wziąłem, jakąś niebieską jeszcze. A nie, taka sama, tylko że inny kolor.
No.
Ogólnie widzowie mam dosyć, bo za 11 zeszytów zapłaciłam 52 zł. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego Back to School. Troszkę myślałam, że inaczej to wyjdzie, ale no cóż, pierwszy Back to School będzie lepiej, więc dziękuję bardzo za oglądanie i buziaczki, pa pa! Mua.